Witajcie, mam na imię Natalia Beloziorowa i miałam honor być zaproszona do czwartej edycji Urodzin z Darem dla Dzieci. Tutaj też mam swoje dziecko czarne, które mi się podkrada. <laughs> Pozdrawiam wszystkie dzieciaki z tej edycji. Bardzo dziękuję za zaproszenie mnie do tego projektu. I ja akurat jestem z zawodu tancerka. Mam ukończony dyplom tancerza choreografa, pasjonuję się baletem i teraz też tańczę w teatrze w Krakowie, w Teatrze Tańca Terpsychora, oczywiście w grupie baletowej. Moja historia tak naprawdę idzie z mojego głębokiego dzieciństwa, jak u nas się mówi, że na piechotę chodziłam pod biurko, czyli byłam bardzo taka malutka, może jak wy teraz. Już wtedy zaczęłam swoją przygodę z tańcem. Zaczynałam to w Mińsku, bo jestem Białorusinka, więc całe moje początki tańca szły jeszcze tam. Tańczyłam w zespole tańcu ludowego dla dzieci. Później miałam szczęście, że nauczała mnie nasza solistka z muzycznego teatru w Mińsku, więc tutaj trochę mam już doświadczenia z tym. I w Polsce już jestem ponad 5 lat i też prowadzę zajęcia z baletu dla dzieci, więc dlatego dzisiaj też dla Was pokażę, że tak powiem, kilka ruchów baletowych, kilka ćwiczeń, kilka takich może pozycji, jak to ogólnie w balecie wygląda, co robimy, <laughs> więc lecimy, tak? Zacznijmy od pozycji rąk i to jest przygotowawcza pozycja. Od niej zazwyczaj wszystko się zaczyna. Pierwsza pozycja, rączki nam się podnoszą do tutaj troszkę wyżej niż pępek. Tutaj jest takie miejsce, słoneczko chyba się nazywa, nie wiem, czy dobrze mówię po polsku, mam nadzieję, że tak. I to jest pozycja pierwsza. Ona nie jest wydłużona i nie jest za bardzo do siebie przyciśnięta, czyli jest tak normalnie, jakbyśmy obejmowali balonik. Dalej, druga pozycja jest taka otwarta, czyli idziemy tu. Jakbyśmy się otwierały, tu proszę bardzo. I to jest druga pozycja rąk. Trzecia pozycja rąk idzie do góry. Tutaj mamy trzecią pozycję. Jakbyśmy trzymali balonik znowu, tylko już w górze taki duży balonik. I później, żeby zejść z tej pozycji, musimy puścić balonik, hop, Schodzimy znowu do drugiej i do przygotowawczej. To były pozycje rąk. Teraz lecimy do pozycji nóg. Teraz ja stoję w pierwszej pozycji, pół pierwszej, bo pierwsza pozycja w balecie jest oto taka. I zazwyczaj się stoi na przykład w ten sposób, jak dzieci uczymy. Wstawię rączki tutaj. Druga pozycja idzie w ten sposób. Tak naprawdę druga pozycja nóg jest to odległość jednej stopy, czyli mierzymy w ten sposób raz i dwa. I jest to pozycja druga. Trzecia pozycja. Stawiamy jedną nóżkę tak wykręconą i drugą nóżkę do połowy stopy. Jest to pozycja trzecia. Może być nóżka prawa z przodu, może być nóżka lewa z przodu. Czwarta pozycja jest jedna z najtrudniejszych, bo jest bardzo wykręcona i jest to taka pozycja. Czyli jest to znowu odległość jednej stopy między naszymi nóżkami. Jest mocno wykręcona, więc tutaj pracują mocno nasze mięśnie, żeby tą pozycję utrzymać. Piąta pozycja jest taka, że pięta jest do palca, palec jest do pięty. I też może być prawa i lewa, i piąta i czwarta pozycja, czyli znowu tutaj raz piąta, tutaj czwarta, znowu zamknę do piątej i szósta, najprostsza, taka zamknięta. <laughs> Jakie mamy ćwiczenia? Ćwiczenia oczywiście mamy różne zazwyczaj. Podstawa podstaw jest plie. Od tego się wszystko zaczyna. Plie, czyli przysiad. Pokażę w pierwszej pozycji. Rączki zrobię tutaj na razie. Demi-plie, czyli małe plie. Idziemy w dół. Nie odrywamy pięt. Wykręcone. Wszystko w balecie jest bardzo ważne wykręcenie. Pupa w siebie. <laughs> Wszystko musi być napięte i działamy na mięśniach. Otwieramy do momentu, aż już nie możemy iść dalej, kiedy już czujemy, że potrzebujemy podnieść pięty, ale w demi-plie nie podnosimy pięt, tak? Schodzimy w dół i się podnosimy. Jeszcze raz, raz i dwa. Oprócz tego jest grand plie. Grand plie to jest duże plie. Schodzimy mocno w dół. Ono idzie przez demi-plie i schodzimy głębiej. Czyli tutaj jak nie możemy już podnosić pięt, no to dopiero w tym momencie podnoszą się pięty tyle, ile my potrzebujemy.
I wracamy na mięśniach. Pierwsze stawiamy piętę, czyli przez demi-plié, przez małe plié, tak? I wracamy. I to było grand plié. Ono się robi też w każdej pozycji. Może być pierwsza, może być druga, trzecia, jak się dopiero uczymy, bo trzecie zazwyczaj się nie używa, tylko jak się uczymy. Czyli czwarta, piąta, w każdej pozycji się robi plié. I skoro już jestem teraz w piątej, to Wam pokażę battement tendu. Tendu to jest też jedna z najbardziej podstawowych podstaw, od której wszystkie następne ćwiczenia idą i się z tym wiążą. To jest wysunięcie nogi. Czyli wysuwamy nogę tutaj raz, cała stopa jedzie po podłodze, przez taki półpalec, który się nazywa relevé i do palca. Raz. I wracamy półpalec i smarujemy masłem podłogę. Ciach. To się robi przód, może się robić do boku i też może być zamknięcie z przodu czy z tyłu. Ja akurat zaraz zamknę z tyłu. I nie mogę teraz, mam ścianę, nie mogę zrobić do tyłu, więc pokażę Wam bokiem. Tutaj zazwyczaj na przykład byśmy się trzymali za drążek i lecimy w tył raz i zamknąć dwa. I do boku raz, nie wiem, czy to mnie widać, i dwa. I teraz nie byłam pewna, czy było widać pozycji dobrze. I jeszcze raz pokażę wszystkie pozycje bokiem, dlatego że raczej tutaj mi kamerka nie objęła to. Więc zobaczcie. Jakbyśmy stały tutaj u drążka, tam są widzowie, jak na przykład mamy pokaz rodzicom, my mamy lekcję pokazową, to tu zazwyczaj jest drążek. Rączka może iść na przykład tu do drugiej pozycji. Na razie ją dam tutaj, żeby było lepiej widać. I teraz stoję w pierwszej pozycji, potem lecę. Tutaj jest druga pozycja. Tutaj mam czwartą pozycję taką, czyli jeszcze raz odległość stopy między naszymi nogami. I piąta jest taka, że palec do pięty, pięta do palca, tak? I szósta taka. Ok, i teraz też bokiem do drążka pokażę Wam jedno z najbardziej podstawowych ćwiczeń, które się nazywa battement tendu. Zaczynamy się uczyć w sumie też twarzą do drążka. Teraz pokażę Wam bokiem z pierwszej pozycji. Battement tendu to jest wysunięcie nogi. Czyli jedziemy, jakbyśmy smarowały podłogę masłem na przykład, tak?
I przez półpalec, czyli noga musi być mocno napięta, naciągnięta. Tutaj wszystko jest podciągnięte też w tym miejscu, brzuch schowany, więc dużo jest do myślenia w balecie, tak? I ta noga kontynuuje i wyciągamy na palec. O tak. I wracamy przez półpalec i cała nam noga wraca i hop. To samo nam idzie do boku. Pokażę w ten sposób do boku. Do boku też wyciągamy raz i hop. I zamknąć dwa i a. I teraz jeszcze tył, znowu pokażę bokiem. I lecimy tył, czyli znowu wysuwamy nogę najpierw całą przez półpalec i puent. Tutaj i wracamy hop i hop. Tak. To było ćwiczenie battement tendu. I teraz pokażę Wam, jakie mamy pozycje nóg w balecie. Akurat teraz już stałam w pierwszej pozycji. Dalej mamy drugą pozycję. Jest to odległość jednej stopy między nogami, czyli możemy sobie odmierzyć raz i hop. Trzecia pozycja idzie tu, do połowy stopy. Zazwyczaj się uczymy z tą trzecią pozycją, kiedy jeszcze nie do końca na przykład mamy wykręcenie, bo wykręcenie w balecie jest bardzo ważne. Dalej mamy czwartą pozycję. Czwarta pozycja jest jedna z najtrudniejszych w balecie. Jest to dwie stopy paralelnie ze sobą i też między stopami jest odległość jednej stopy. Jakbym chciała sobie zmierzyć, o tak. Jest jedna stopa między moimi stopami i jest to najbardziej trudna pozycja, bo jak robimy jakiekolwiek ćwiczenia, to wszystko musi być tutaj wykręcone, tak? W tym miejscu wszystko, wszystko wykręcone. I dalej mamy piątą pozycję, to jest palec do pięty, pięta do palca, jest też jedna z najtrudniejszych, ale wszystko, prawie wszystko <laughs> ok, się robi z tej pozycji w balecie. I to też może być prawa noga z przodu albo lewa noga z przodu. Jak pokażę lewą nogę i piąta i czwarta pozycja.
I trzecia też. I szósta pozycja jest taka. Szósta pozycja jest najlepsza, najłatwiejsza, szczególnie jak zaczynamy się uczyć na przykład baletu. Dobra. I pokażę Wam podstawowe ćwiczenia. Zacznijmy od plié i relevé. Plié to jest przysiad i mamy dwa rodzaje przysiadu. To jest demi-plié i grand plié. Demi-plié jest to schodzimy w dół do momentu, aż nasze pięty już muszą się odrywać, ale ich nie odrywamy. Dlatego to jest demi, czyli małe plié. Tutaj mocno zwracamy uwagę na to, że otwieramy kolanka, pupę wciskamy w siebie, brzuszek jest wciągnięty i piękny tutaj góra. I schodzimy w dół i się podnosimy. To było demi-plié, czyli malutkie. Teraz pokażę Wam grand plié. Jest to duże plié. Ono idzie przez demi, czyli przez malutkie plié. I dalej już nie możemy nie podnosić pięt. To je podnosimy, schodzimy w dół i się podnosimy przez demi znowu, czyli pierwszy stawiamy pięty i schodzimy w górę. I te plié, demi i grand plié robią się z każdej pozycji. Może być pierwsza, może być druga. Jedynie co w drugiej to w grand plié nie podnosimy pięt, czyli to jest grand plié w drugiej pozycji. Hop. Może być piąta, może być czwarta. W każdej pozycji robimy demi plié i grand plié. I teraz jeszcze jedno ćwiczenie, co Wam pokażę. To jest relevé. Relevé to jest podnoszenie się na pół palca, czyli hop i góra, i hop, i w dół. Często się łączy plié i relevé, na przykład plié i hop. I widzicie, już nie wstrzymałam się. Się łączy plié i góra, plié i góra, plié i góra, plié i góra. I może być sama góra raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem. Następne ćwiczenie. Battement tendu. Zrobię też z pierwszej pozycji. Battement tendu to jest wysunięcie nogi. I zazwyczaj ono idzie z piątej, czasem z pierwszej pozycji. Robi się do przodu, do boku i do tyłu. I to jest wysunięcie, czyli jakbyśmy smarowały dosłownie masłem nogą naszą podłogę.
Przechodzimy przez półpalec, czyli przez relewę, już które znamy, tak? I na palec, hop. I nóżka jest naciągnięta mocno. Tutaj wszystko jest podciągnięte, znowu brzuszek wciągamy. Tutaj góra piękna. Często to się robi tak, albo się trzymamy drążka, wtedy jest jedna rączka do drugiej pozycji. Też robimy w różnych innych pozycjach te ćwiczenia. Ja zrobię teraz tak. I stoję w pięknym tendu i wracam. Wracamy też piękną, wykręconą nogą przez półpalec i cała stopa nam wraca i hop. Może być do boku, czyli znowu suwamy tutaj przez półpalec na puent. Puent, czyli to palec, to tak się też mówi. I przez półpalec i wracamy. Pokażę Wam tył, jak stanę bokiem. Czyli też to samo absolutnie. Hop, przez półpalec. Pam. I wracamy przez półpalec i po podłodze. To było ćwiczenie Battement Tendu. Myślę, że tutaj już będziemy robić stop, bo jest bardzo dużo ćwiczeń w balecie. Te były naprawdę najbardziej podstawowe, które od początku zawsze uczymy się od tego z naszymi dziećmi. To myślę, że na razie tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i bardzo dziękuję jeszcze raz za zaproszenie mnie do tego projektu. I oczywiście pozdrawiam jeszcze raz wszystkie dzieciaki z czwartej edycji Urodzin z darem dla dzieci. I buziaki dla Was.